trzynaście lat temu, kiedy tutaj stawialiśmy wielkiego buta, ludzie się zastanawiali, po co my go tu w ogóle stawiamy i po co on tutaj w ogóle jest. Ale my wierzyliśmy, że stanie się symbolem naszego miasta, symbolem Jarocina. Wierzyła w to Felicja Pawlicka, artystka, wizjonerka, która pierwsza wymyśliła, że tu powinien właśnie w Jarocinie stanąć kultowy but. Niestety zginęła tragicznie w wypadku i jako przyjaciele postanowiliśmy spełnić jej marzenie. I to jest właśnie spełnienie marzeń Felicji Pawlickiej, która tak naprawdę wymyśliła tego glana, także teraz wielkie brawa dla niej.